To była prawdziwa siatkarska majówka w Grudziądzu. Do naszego miasta na półfinałowy turniej o awans do drugiej ligi przyjechały zespoły Mieszko Połczyn-Zdrój, Sopocki Potok Kamionka oraz Murowana Goślina. Faworytem byli jednak zawodnicy grudziądzkiej Stali. Potwierdzili to już w pierwszym meczu. Ich rywalem na inaugurację majówkowych zmagań był zespół z Połczyna-Zdrój. W pierwszym secie na parkiecie w Grudziądzu zdecydowanie dominowali gospodarze. W drugiej partii nieco lepiej zaczęli grać zawodnicy z Połczyna-Zdrój, mimo to wyrównaną część gry na swoją korzyść potrafili przechylić siatkarze Stali. dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch i na tablicy wyników było już dwa do zera. Trzeci set, jak się później okazało, był partią ostatnią, znów wyraźnie zdominowaną przez grudziądzkich zawodników. Stal wygrała dwadzieścia pięć do osiemnastu i całe spotkanie trzy do zera, udowadniając tym samym wielkie aspiracje do ostatecznej walki o awans na drugoligowe parkiety. W drugim meczu piątkowego wieczora z siatkówką zmierzyły się zespoły Murowanej Gośliny i Sopockiej Kamionki. Pierwszy set od samego początku do równie samego końca toczony był pod dyktando zawodników w czarnych strojach, czyli Murowanej Gośliny, w efekcie wygrana dwadzieścia pięć do siedemnastu. Drugie rozdanie to jeszcze bardziej wyraźna przewaga murowanych. Zawodnicy prowadzeni przez Bartosza Wojnowskiego byli zdecydowanie lepsi w niemal każdym aspekcie gry. dwadzieścia pięć do piętnastu i prowadzenie dwa do zera w setach. Tak jak w przypadku grudziądzkiej Stali, tak i teraz trzecia partia okazała się ostatnią i zarazem najsłabszą w wykonaniu zawodników z Sopotu, którzy tym razem zdołali wywalczyć zaledwie czternaście oczek. Murowani wygrali trzy do zera i obok gospodarzy zdawali się być głównym pretendentem do walki o wygranie całego turnieju w Grudziądzu. Sobotnie popołudnie na obiektach klubu sportowego Stal rozpoczęło się od starcia Mieszka Połczyn-Zdrój z Murowanymi Goślina. W pierwszym secie wspomnianego spotkania nie brakowało ciekawych zagrań i emocji. Nieco lepiej w tym fragmencie zaprezentowali się jednak murowani i to oni wygrali tę część gry dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch. Drugie rozdanie bliźniaczo podobne z przebiegu gry na parkiecie i wyniku na tablicy dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch i dwa do zera w setach dla przyjezdnych z okolic Poznania.
Wielkie emocje i zacięta gra nadeszły dopiero w trzeciej partii. Przez większą część tego seta prowadzili reprezentanci Mieszka. Niestety w końcówce znów do głosu doszli murowani, którzy wygrali go na przewagi dwadzieścia siedem do dwudziestu pięciu i ponownie trzy do zera w ostatecznym rozrachunku. Sobotę zakończył pojedynek gospodarzy, czyli Stali Grudziądz z Sopockim Potokiem Kamionka. Zawodnicy z naszego miasta wiedzieli, że w przypadku zwycięstwa zapewnią sobie awans do turnieju finałowego. Stalowcy od początku meczu dążyli do z góry założonego celu, jakim był awans do finałowej batalii o drugą ligę. W pierwszej potyczce zespół prowadzony przez Piotra Gabrycha dał pokaz swojej wielkiej siły, ogrywając rywali do dziesięciu. W drugim secie obraz gry nie uległ znaczącej odmianie, grudziądzanie nadal w sposób wyraźny dominowali nad swoimi przeciwnikami. Z kolei goście z Sopotu nie potrafili znaleźć jakiejkolwiek metody na świetnie dysponowanych tego dnia siatkarzy Stali. Ostatnia część gry była najbardziej wyrównana, jednym z powodów było posyłanie w bój przez trenera Gabrycha młodych zawodników. Ostatecznie Stal wygrała dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech, triumfując tym samym trzy do zera w setach. Drugie zwycięstwo grudziądzkiego zespołu oznaczało zapewnienie sobie awansu do turnieju finałowego. W niedzielę rozstrzygnąć się miała jedynie kwestia potencjalnego gospodarza ostatecznej batalii o drugoligowe parkiety. Niedziela była ostatnim przystankiem na trasie półfinałowego turnieju o wejście do drugiej ligi. Na początek w meczu o trzecie miejsce zmierzyły się zespoły z Sopotu i Połczyna Zdroju. W pierwszym secie nieznacznie wypracowaną przewagą przez całą partię utrzymali zawodnicy Mieszka, w efekcie wygrana dwadzieścia pięć do dziewiętnastu. Drugie rozdanie po raz kolejny na swoją korzyść zdołali przechylić gracze z Połczyna Zdroju, tym razem zrobili to nieco bardziej okazale dwadzieścia pięć do siedemnastu. Ostatni pojedynek odbył się, co w grudziądzkim turnieju było już tradycją, w trzecim secie i tutaj znów przewaga i dominacja Mieszka, wygrana dwadzieścia pięć do osiemnastu i trzy do zera w setach. Ostatnim aktem turnieju był mecz o końcowe zwycięstwo. Naprzeciw siebie stanęli zawodnicy Stali Grudziądz i Murowanej Gośliny. Pierwsze rozdanie przez niemal całego seta należało do przyjezdnych. Murowani utrzymywali jedno- lub dwupunktową przewagę. Na szczęście w końcówce do głosu doszli stalowcy, którzy w grze na przewagi zdołali przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, wygrana dwadzieścia siedem do dwudziestu pięciu.
W drugiej partii grudziądzanie już wyraźnie zdominowali siatkarzy spod Poznania. Efektowna wygrana dwadzieścia pięć do czternastu rozbudziła nadzieję wszystkich kibiców w Grudziądzu. W trzecim secie znów nie brakowało emocji, choć z pewnością nie takich jak w premierowym rozdaniu. Siatkarze z naszego miasta pomimo bardziej zaciętej końcówki zdołali wygrać dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch i trzy do zera w setach.
Wygrali zagrywką z nami. Ta zagrywka przeważyła szalę na ich korzyść. A my, no my pokazali, pokazali nam, że nam mamy jeszcze nad czym pracować i że te końcówki setów no, nam nie wychodzą jeszcze.
Spory wpływ na tak wysoką porażkę gości miał również pierwszy przegrany na przewagi set.
Był to set wygrany, natomiast tak jak znowu, tak jak powtarzam, pokazało, że no tę końcówkę nie potrafimy dobić przeciwnika i przez to przegraliśmy mecz.
Wszystkie wygrane spotkania po trzy do zera to bardzo pozytywne zaskoczenie w szeregach triumfatorów, czyli zespołu Stali Grudziądz.
Na pewno się nie spodziewaliśmy, tym bardziej, że w rundzie zasadniczej wyników trzy zero było jak na lekarstwo, a tutaj wszystkie trzy mecze pokonaliśmy przeciwników bez straty seta. Tym bardziej cieszy ta wygrana z Murowaną, ponieważ trudny przeciwnik, ale my zagraliśmy dobrze zagrywką.
Pomimo dość pewnego wygrania całych zawodów w nadmierny hura optymizm nie popada trener gospodarzy.
Sety pokazały to, że mecze są już trudniejsze, nie? Że trzeba je grać na maksimum i na sto procent.
Dzięki wygranej to właśnie Stal Grudziądz będzie gospodarzem jednego z turniejów finałowych.
No, trzeba wyciągnąć wnioski z tych spotkań, co tu wyszły. Nie mamy za dużo spo-, nie mamy za dużo czasu, to są dwa tygodnie. Poprawić to, co jest do poprawienia i gramy z następnymi.
A jeśli już jest się w tym turnieju finałowym, chciałoby się od razu tam awansować do tej drugiej ligi. Tym bardziej, że kibice dopisują nawet na, na trzeciej lidze, także dla nich i dla nas byłoby to dużym sukcesem. No i myślę, że będziemy walczyli z całych sił, żeby to, ten awans wywalczyć.
Turniej finałowy odbędzie się w naszym mieście w dniach od piętnastego do siedemnastego maja. O szczegółach poinformujemy już wkrótce.